Siema, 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 siema. Jeżeli jesteś zainteresowana lub zainteresowany czym, jak, dlaczego, gdzie wykonałam taki makijaż, na takie ukropy jest takich filmików miliard, ale może kogoś zainteresuje, co ja używam, kiedy jest upał, a potrzebuję być pomalowana, wyjść pomalowana z domu, mam jakieś spotkanie czy cokolwiek. Zapraszam do oglądania. No w taki gorąc, no to ciężko jest o jakiś <laughs> makijaż, który się utrzyma po prostu mega, mega długo. No ale dzisiaj się pomalujemy tak niby trwale, niby mocno, ale jednak nie. Tak moje makijaż na ciepło. Zapraszam. Użyję sobie bazy Photo Finish ze Smashboxa. Tylko tutaj. Na nos, na brodę w strefę T, na czoło. Ostatnio tak mnie strasznie wysypało. Normalnie nie wiem, o co chodzi. Okej, kiedy bazę już mam, no to nie będę nakładać nie wiadomo jak ciężkiego podkładu, więc nałożę NYX Bare With Me w kolorze Vanilla Nude. Nie zwracajcie aż tak uwagi na moje paznokcie, bo właśnie się szykuję po to, żeby na te paznokcie jechać. Zerknijcie. Tam, gdzie przebijają mi jeszcze jakieś niedoskonałości, to nałożę korektor. I moim korektorem będzie, o ile go znajdę, a już znalazłam, Catrice Camouflage w kolorze 15 Fair. A pod oczy nakładam Catrice Liquid Camouflage 15 Honey. I pod oczy też nie nakładam nie wiadomo ile, tylko takie kilka kropeczek. Voila, gotowe. No i dobra, jak bazę już praktycznie mamy zrobioną, ja jeszcze sobie nakładam róż w sticku i rozświetlacz płynny. Moim rozświetlaczem będzie NYX Whipped Wonderland w kolorze Flight of the Fair LH001. A moim różem będzie Golden Rose Creamy Blush Stick Soft and Velvet Touch w kolorze 104.
Pokażę Wam też jego kolor. Pierw zacznę sobie od różu. Chciałabym przetestować z Wami puder kompaktowy z Revolution. Wygląda w ten sposób. Nówka sztuka. Wczoraj kupiłam, kosztował 4 euro. To jest jakieś 4 razy 4, 16. No, 16 do 20 zł. Rozklepię ten korektor pod okiem. I ja nie wiem, jak go nakładać. No gąbką go nie nałożę, ale nałożę go takim pędzelkiem. To jest Makeup Studio Professional Makeup w numerku 04. Nałożymy razem. Czy się bardzo pyli? Nie. Nie wiem. Zrobię tak. Mam nadzieję, że on mnie jakoś nie wiadomo jak nie wybieli. Wezmę sobie duży pędzel. To jest Hema Classic Powder Blush numer 151. Patrzcie. O nie. Ale bronzera będę musiała użyć tonę. Moim konturem będzie Bobbi Brown Sheer Finish Loose Powder Basic Brown numer 4. Mój ulubiony pędzel do bronzera Hema Contour Blusher Brush 159. Jako różu użyję sobie Stila Luminesque. To jest niby highlighter, ale on jest taki jakby mokry. I nałożę go sobie takim pędzelkiem. I go nakładam niedużo, ponieważ będzie rozświetlacz, który mam nadzieję mnie nie zawiedzie. Dobra, teraz jako rozświetlacza użyjemy Revolution Vivid Baked Highlight w kolorze Peach Lights. Zobaczymy.
Puder po jednym użyciu wygląda tak. Dobra, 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 dobra. Zrobię brwi poza kamerą i już do Was wracam. Będę troszeczkę Was do siebie zbliżyłam. Ja najczęściej do brwi najlepiej mi się na upały sprawdza używanie pomady i żelu utrwalającego. Ja dziś użyłam Anastazji w kolorze Ebony Golden Rose Brow Color Tinted Eyebrow Mascara w numerku 03. Dobrze, teraz jeżeli chodzi o oczy, no to najlepiej sprawdzają się cienie płynne. Ja mam takie cztery do wyboru. Jeden z Primarka Glitter Junkie Metallic Eye Pigment. Niebieski. Drugi to rozświetlacz z Becky Rose Gold. Stila Sunset Cove kupiłam nowy. I Liquid Moondust Eyeshadow z Urban Decay w kolorku Solstice. Ja użyję sobie tego z Urban Decay. Jeżeli już jesteśmy wystarczająco blisko, ja zawsze nakładam go prosto z opakowania na oko. Tak niestarannie. Ukrywam praktycznie całą tu powiekę. Łapię za pędzla i blenduję. Najbardziej tutaj staram się wklepać, a na zewnętrzny rozcieram. Staram się do chmurki.
To, co mi zostanie, przyciągam lekko na dolną powiekę. Tutaj bardziej blenduję, żeby nie pojawiły się żadne nieprzyjacielskie rzeczy. Ok. Drugie oko to samo. Oj, pędzel. <laughs> Wklepywanko i blendowanko. To, co zostaje, na dół. Tak wyglądają oczka. <laughs> I teraz daję, myślę, że dam troszkę eyelinera. I to jest Urban Decay Razor Sharp w kolorze Intergalactic. I ja go sobie nakładam troszeczkę tylko tu na zewnętrzny kącik. Go aż tak bardzo nie widać. Natomiast zobaczcie, jest troszkę różnica, jest troszkę więcej tego glitteru, tego koloru. Ja znam te produkty i ten Moondust, i ten liner. I one są wodoodporne, są świetne na gorąc. Nic się z nimi nie dzieje. Maskara, jaką użyję, to Clinique High Impact Mascara w kolorze black. Oczy, brwi, twarz skończona. Zostały nam tylko usta. Na usta użyję PIXI by Petra. Jest tak. Beach Tint, Fresh Gloss. Użyję pierw tintu. Dokładnie nadmiar ściągam.
Poczekam, aż on sobie chwilkę przeschnie. I nałożę na niego tego lip gloss. Ten lip gloss ma taki kolor, a ten tint taki. Dobrze, moi kochani, to jest wszystko w tym odcinku z malowankiem na gorąco. Podsumujmy sobie produkty, te nowe, które używałam. Puder i rozświetlacz, te dwie nowości, co sobie kupiłam. Puder? Ludzie! Ja nie wiem, jak ja go użyję. Nie wiem, do czego będę go zużywać. Ponieważ on jest biały. On zostawia jakiś dziwny, biały film na skórze. Rozjaśnia tą skórę, zostawia... Nie wiem. Straszny jest, nie wiem. Chociaż gdyby go nałożyć takim naprawdę niezbitym pędzlem, może jakimś... Ale się sypać zaczął. Nie. Do poprawek w ciągu dnia też nie. Jestem na nie. Spróbuję go jakoś zużyć. Rozświetlacz! No. Potrzebny jest milion warstw, to na pewno, żeby uzyskać podobny efekt, jaki mam. Nie wiem. Średni. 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 Dobra, to by było wszystko na moim kanale. Dziękuję Ci, że ze mną byłeś, że wytrwałeś do końca. Jeżeli doceniasz moją pracę, daj mi kciuka w górę, zasubskrybuj mój kanał, żeby być ze mną na bieżąco oraz zapraszam Cię na mojego Instagrama. <laughs> Tu się pokaże mój Insta. Co jeszcze bym mogła dodać? Podsyłajcie mi propozycje, jakie filmiki Wam się podobają, jakie chcielibyście zobaczyć. Czy macie jakieś pytania związane z piercingiem, czy cokolwiek takiego. Może macie pytania o mnie, może nagrać Q&A. Dajcie znać w komentarzu, w DM-ie lub na Instagramie. Dziękuję Ci, że byłeś. Enjoy następne filmiki. Pa, pa!